Halo, halo, cześć, dzień dobry. Witam ponownie w świecie Sacrifice w modyfikacji Szachownica Losu. Na wstępie chciałbym was bardzo przeprosić, że przez pewien czas nie pojawiały się odcinki z Sacrifice, ale musiałem sobie troszeczkę odpocząć od tej gry. Zważywszy na to, że jeszcze błędy mi tu jakieś wyskakują, że nie mogę sobie oznaczyć swojego wojska. I na wstępie też chcę powiedzieć, że jeżeli bym mówił coś nieskładnie, niepłynnie, niewyraźnie, to bardzo przepraszam, ale po prostu <laughs> przewiało mi ucho i se ugryzłem język. Dlatego trochę mnie boli. Lioneo, moderatorka na moim kanale, powiedziała, że fajnie byłoby zagrać jakąś kampanię jakąś rozgrywkę multiplayer. Ze względu na to, że chcę po prostu zagrać z kimś. A powiedziała mi, że jest modyfikacja też do Sacrifice, która po prostu zwiększa inteligencję botów w rozgrywce multiplayer. No właśnie. W rozgrywce multiplayer. Zgodziłem się na to przystać. Nagramy jakieś kilka tam odcinków. Potem nagramy również kampanię Abraxus. A do was też mam pytanie, czy jeżeli macie tą grę, czy nie chcielibyście właśnie razem zagrać, właśnie będąc na nagraniu przeciwko sobie, albo będąc w sojuszu i właśnie przeciwko botom. Napiszcie mi w komentarzu, co o tym sądzicie, a my lecimy z odcineczkiem. Aż musiałem sobie słuchawki zdjąć.
Formować falangę! Chrońcie mnie!
Ja może nawet...
Jestem Toldor.
Szkoda, że no. Nie da się chociaż ogarnąć z wojska pod takim względem, żeby używać ich... No. Ich umiejętności. Aha, zajebiście, że to jeszcze nie moje jest. Czyli zniszczyli mi tu Manalit, ale no, <laughs> Jogos stwierdził, że sobie ten Manalit po prostu weźmie. Tam widzę, że kolejny... Co tam się dzieje? Super. Ci tutaj stwierdzili, że zablokują się. No to troszeczkę lipnie. Ale nie widzę jakiegokolwiek problemu, żeby to ogarnąć. Gdzie ja w ogóle mam Sirocco? A dobra, tu jest Sirocco.
Róg nostro culpa.
Czy teleportuję się w to miejsce?
Flam.
Te mniejsze jednostki ogarnę.
Zaklęcie niegotowe.
Domine.
Pytanie, to w moją stronę? Ale nie, tam jest. Okej, niech i tam będzie.
Aha, jakieś już jednostki do mnie lecą. Niech sobie lecą. Dawaj smoka.
Anus Rixa. Jesteście grupą 1. Grupa 1.
No to trochę lipnie. Będzie czas sobie jakoś poradzić, ale jeżeli to na spokojnie zrobimy, to to ogarniemy. Tu nie idą moi akurat. Dobra, ja... O, właśnie, w ten sposób. Tu sobie idźcie. A ja się postaram jakoś to tutaj to ogarnąć. Cel misji jest, przypomnę sobie, pokonaj Bala, żaden mag nie może zginąć. No zajebiście, że żaden mag nie może zginąć. Gdzie minusy? Wszędzie.
Formować falangę! Chrońcie mnie!
Kto tu jest? Aha, dobra.
Wróg na horyzoncie!
Tam też widzę, że ktoś jest, tam też. Dobra, opętanie mi się odnowiło. Kurde, ile tu wojemistrzów jest.
Vermitrax. Ferox.
W ten sposób to zrobimy.
Carpe.
O, właśnie.
Lorum. Ferox. Domine. Tarn.
Odsuniemy się od nich, bo oni mogą mi tu z deksza troszeczkę napsuć krwi.
Sanctum. Natrak. Danorum. Kenketsu. Vermitrax.
Serio?
Wróg na horyzoncie!
Czy wy nie...
Kazam.
Wróg na horyzoncie!
Co wy tworzycie?
Zostali zaatakowani.
Do ataku! Chrońcie mnie! Do ataku! Do ataku! Do ataku! Naprzód! Do ataku! Do ataku!
Dlaczego mi oni nie chcą atakować? Co się stało?
Niktu. Beratu.
Ja chcę bardzo wiedzieć, dlaczego mi oni nie mogą atakować.
Ovis, Nostro, Vas, Saxo, Wodan, Diem, Klaatu,
Dobra. Bardzo dziwne.
Kazam, Carpe, Nostro, Wodan. Jesteście grupą 1.
To jest w tym najdziwniejsze, że ja nawet nie mogę ich zaatakować. I to jest bardzo w tym dziwne.
Klaatu, Priority,
Ja widzę, że nikt tu nikogo nie atakuje. Chwila, aż zapiszę. I postaram się coś w ogóle w ustawieniach zrobić, bo to jest... Tak nie może być. Ło, teraz się uwolnili.
Twoi zostali zaatakowani. Twoi podwładni giną.
Mastodon.
Ale...
Grupa 1.
Twoi podwładni zostali zaatakowani. Twój mag został zaatakowany.
Grupa 1.
Wow, coś się chyba tutaj zrobiło.
Zostali zaatakowani. Twoi podwładni zostali zaatakowani. Twój mag został zaatakowany.
Aha, znowu. Chwila, moment, chwila, chwila, bo...
Mag został zaatakowany. Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Grupa 1.
Tutaj chyba coś będzie nie tak z opcjami. Zaraz do was wrócę. Okej, zapisałem sobie i jakoś żeśmy tutaj ogarnęli to, ale...
Zostali zaatakowani. Wróg na horyzoncie!
No właśnie.
Priority, Róg, Was,
Wróg na horyzoncie!
Dobra, przywoływaj mi ich.
Wróg na horyzoncie!
O kurde, co tu się dzieje? Chodźcie tutaj do nich.
Carpe, Danorum, Domine, Gaza,
Twoi podwładni zostali zaatakowani. Twój mag został zaatakowany.
Beni,
Kurde. Chwila, bo ja się muszę teraz w jakikolwiek sposób skupić.
Diem, Róg, Tarn, Danorum,
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Ja bym się cieszył, jakbyście...
Został zaatakowany.
Zginiesz, psi pomiocie.
Nieprawidłowy cel.
Woda,
Twoi podwładni giną.
Fajnie.
Priority, Was, Mastodon.
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Potrzebowałbym pomocy.
Władni giną.
O, super.
Natra. Kazan. Ovis.
Mhm.
Domine. Vien.
Twój mag został zaatakowany.
O, Sirocco już też dedła.
Wróg na horyzoncie!
Nie no, super, dobra, wczytujemy. Zajebiście mnie załatwił, nie ma co. Nie dość, że nie mogę swoimi jednostkami sterować, nie dość, że nie mogę atakować w jakikolwiek sposób. Mają jakiś śmieszny, opóźniony zapłon, to jeszcze mi ten śmierć zarzuca. No, normalnie obłędna strategia tutaj, żeby wkurwić gracza. Okej.
Kto mnie zbudzi? Twoje rozkazy?
Nieprawidłowy cel.
To jest w ogóle sens.
Wróg na horyzoncie!
Chwila, jeszcze raz, bo on tu za bardzo mi cwania. Kurde, mogłem inny zapis wgrać. Może tutaj się jakoś uda to ogarnąć.
Tak? Twe życzenie.
Dobra, mi jest ten potrzebny.
Natra.
Wróg na horyzoncie!
Chodźcie tu do mnie.
Twoi podwładni giną.
To tym razem. A. Dobra.
Liorativ Mastadok.
Ogarniemy to.
Danorum. Danorum.
Chyba. Ten się, kurde, tutaj wije.
Ferox.
Dobra.
Natra. Eli. Niktu. Kazan.
Dobra, zarzucił sobie wulkanem. Czyli czar teraz jest, odnawia się jakieś z 8 minut. Ale bardziej denerwuje mnie to, że on jeszcze śmierci nie zarzucił. O, właśnie.
Saxo.
Wróg na horyzoncie!
Domine. Woda.
Okej, tak się zrobimy.
Mastodon. Nostro. Mastodon. Domine.
Dobra.
Vermithrax. Sanctum. Kazan.
Nieprawidłowy cel.
Doktor.
Czy jemu już te powyzdychały, wojmistrze?
Podwładni zostali zaatakowani.
Dobra, coś mu tam powyzdychało. Aha.
Do ataku!
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Zajebiście. Szkoda, że go nie atakujecie, nie?
Twoi podwładni giną.
Ja cię kręcę. Nie wiem, czy jest jakikolwiek sens.
Twój mag został zaatakowany. Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Bo oni nawet nie chcą mi atakować.
Twoi podwładni zostali zaatakowani. Twoi podwładni giną.
No właśnie.
Twój mag został zaatakowany.
Nie wiem, co się im z AI stało.
Twój mag został zaatakowany.
Okej. No to super. Jakoś to tutaj powoli ogarniamy.
Twój mag został zaatakowany.
Chyba. Albo mi się ino wydaje.
Twoi podwładni giną. Twój mag został zaatakowany. Zaklęcie niegotowe.
Ojeju.
Twój mag został zaatakowany. Twoi podwładni giną.
Niech se giną.
Twój mag został zaatakowany. Twoi podwładni zostali zaatakowani. Zaklęcie niegotowe.
Za chwilę ja zginę.
Twój mag został zaatakowany.
Ojeju. Dobra, ducha zarzucajmy. O, ten mi jeszcze zarzucił szlamu. Ja pierniczę, co tu się wyrabia?
Twoi podwładni giną. Twój mag został zaatakowany. Twoi podwładni giną.
Szczerze, ja nie wiem, kto mi tu ginie.
Twoi podwładni giną.
Nie wiem. Giną mi, nie wiem jak, nie wiem co. Aha, jeszcze mi umarł ten.
Nieprawidłowy cel.
Czy ktoś mi wziął duszę od Toldora? Czy ktoś tu jest?
Twoje manahiry poległy.
O.
Zaklęcie niegotowe. Nie wyglądasz najlepiej.
No wiem, że nie wyglądam najlepiej.
Ładnie giną. Twój mag został zaatakowany. Zaklęcie niegotowe. Kończy ci się mana.
Niech się kończy.
Kończy ci się mana. Twój mag został zaatakowany. Kończy ci się mana. Kończy ci się mana.
Aha, jeszcze mam zarazę na siebie zarzuconą.
Twój mag został zaatakowany.
A, jeszcze... Nie, dobra. To nie ma tu najmniejszego sensu. Po prostu ta misja jest tak pobagowana, jest tak ciężko zrobiona, że nie da się tutaj jakoś sensownie nawet z tym bugiem coś ogarnąć. Tu non-stop coś się dzieje. Gdyby te moje jednostki atakowały bezpośrednio od razu, to jeszcze byłoby to do ugrania, ale one nawet nie potrafią zaatakować. To jest w tym to wszystko najgorsze. Jeszcze mogę jeszcze jedno podejście zrobić, na przykład z samymi mutantami, ale... Ojeju. Spróbujmy jeszcze inaczej. Przeteleportujmy się. Jesteśmy tutaj. Chodźcie tutaj z nimi.
Zaklęcie niegotowe. Zaklęcie niegotowe.
Gdyby ten jeszcze Marduk, ten cały bal by podchodził do mnie pod moje manality, gdzie mam osadzonych strażników, to jeszcze byłoby to do wygrania, ale on nawet tego nie robi. Chyba że... Ja sobie zobaczę w opcjach. Ustawienie obrazu. Dobra, zrobimy tak. Obłędna. Ja bym chciał ustawienie klawiatury zrobić. Szybki zapis jest pod F1. Ja zawsze F5 daję, nie wiem dlaczego. Może tym, jak będę robił te F1 zapisem, to może jakoś ta gra postara się odbugować i ogarnie się. Nie może żaden mag zginąć, co jest troszeczkę tu przesadą. No bo to jak on zacznie ten cały Marduk się odpalać, to będzie haja. Haja na całego.
Tak?
Tu jest smok.
Elil.
Tak, magu?
Dobra, weźmiemy sobie też jego, weźmy sobie ich.
Czuwam.
Twe życzenie.
To jest to najgorsze, że oni są tu aktywni, a ja nie mogę wziąć ich choćby mocy. No właśnie, nawet nie mogę ich mocy wziąć. I to jest deczka troszeczkę denerwujące.
Tar. Lorum.
Zobaczymy sobie jeszcze kilka podejść. Tam to w ogóle już ma, kurde, ich jest tam mnóstwo.
Gas Danorum.
Bo jeżeli zmniejszy się na przykład może liczba wojsk na mapie, to jest bardziej prawdopodobne, że udałoby się ogarnąć tą misję. Chyba że ja go po prostu ze smola. I zrobimy to inaczej. On się i tak wokół tego jednego a samego monolitu kręci. Nie wiem, chyba się w nim zakochał czy coś, nie wiem.
Wróg na horyzoncie!
Robimy mały rekonesans. Co tutaj się wyrabia tak naprawdę?
Wróg na horyzoncie!
Dobra.
Wróg na horyzoncie!
Priorativ.
Dawaj smoka.
Sa. Woda. Kazan. Betud. Betud.
Okej, mamy tutaj.
Na horyzoncie!
To jest w tym wszystkim najgorsze, że nie mogę nawet...
Tak, magu? Twoje rozkazy?
Że nie...
Nie zbudź.
I to jest to, nie atakują. Gdyby atakowali, byłoby też lepiej.
Wróg na horyzoncie!
Chyba że... Dobra, zapiszemy teraz. Może jakoś się to odbaguje, no nie wiem. Jeżeli tak, to też super. Dobra, zapisane.
Twe życzenie. Twoje rozkazy?
Nikt mi nie chce tutaj nic robić.
Podchodzę do
I teraz. Teraz po zapisaniu gry dopiero teraz moje wojska zaczęły atakować.
Saxo. Bovis. Krixa.
Chwila. Jeżeli by to tak... O właśnie, ruszyłeś się i to mi się podoba.
Dobra, słyszę jeszcze przy okazji.
Wróg na horyzoncie!
Saxo. Domine, Carpe, Animus, Sanctum, Gaza, Sanctum, Priorative, Natrak, Kazan,
O, właśnie, może wyrzuci ich w powietrze i do dziury wprost.
Nostro, Ferox, Ferox, Ferox,
Tam widzę, że też coś się dzieje. O, właśnie.
Domine, Crixa, Priorative, Ferox,
Wróg na horyzoncie!
Wodan, Danorum,
Wyrzucisz ich wszystkich? Bo jeżeli tak, to byłoby nawet fajnie.
Ferak,
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Nie, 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 nie.
Nieprawidłowy cel, nieprawidłowy cel.
Do ataku!
Nawet nie chcą atakować, ojeju.
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
I znowu mi nie atakują.
Podwładni giną.
Dobra, bo widzę, że nawet wylecieli poza.
Nieprawidłowy cel.
Sanctum, Domine, Ferrato, Illo,
Nieważne jak, ciężko będzie tak czy siak.
Vermithrax, Róg,
Okej, tu kolejny poszedł wyautowany.
As, Nostro,
Wróg na horyzoncie! Twój budynek został zaatakowany. Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Bovis, Kal, Saxo,
Twój mag został zaatakowany.
Ała.
Twój budynek został zaatakowany. Twoi podwładni.
Może kiedyś się obudzą.
Kazan, Danorum,
Dobra, tu jest kolejny wyautowany.
Sanctum, Danorum,
Twoi podwładni zostali zaatakowani. Potrzebujesz więcej dusz.
Shakti, nie przywołuj mi teraz tutaj.
Został zaatakowany. Twój mag został zaatakowany.
Bovis, Carpe,
Dzięki, Shakti, za deszcz żab.
Twoi podwładni
To mi było niebywale potrzebne.
giną.
Animus, Ferox, Gaza, Kazan, Rexman,
Twój mag został zaatakowany.
Ojeju.
Zaklęcie niegotowe. Twój budynek został zaatakowany. Zaklęcie niegotowe. Twoi podwładni giną. Twój budynek został zaatakowany. Twój mag został zaatakowany.
Dobra, chodźcie tu do mnie.
Wróg na horyzoncie.
Twoje rozkazy?
Wróg na horyzoncie.
Mhm.
Legł w gruzach. Legł w gruzach.
Niech se legnie w gruzach.
Na horyzoncie.
Ale jest to jakoś do ogarnięcia.
Wróg na horyzoncie.
Vermitrax.
Co ty tu robisz nagle? Przecież byłeś tam.
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Jakim cudem ty ich leczysz z takiej odległości? Dobra, wiecie wam co powiem, tutaj nie ma sensu najmniejszego. Tutaj jest tak bug za bugiem, że ja bym musiał chyba kilka podejść robić. Nawet nie wiadomo, czy by mi się udało. No mówię, gdyby nie te zbugowane jednostki, ta misja jest do ogarnięcia. Tylko że te jednostki się bugują i oni nawet nie atakują.
Życzenie.
Dobra, nic. Powiedzmy, że kampania Szachownica Losu została zakończona, no ze względu na błędy w grze, no nie da się po prostu ukończyć tej modyfikacji. Mapa jest po prostu za duża, tutaj się za dużo dzieje, za dużo jednostek, za dużo w ogóle tych strażników jest. Silnik gry po prostu nie nadąża, nie ogarnia, jest tu błąd, błąd za błędem, źle jest wszystko tu oskryptowane. No nic, powiedzmy, że Szachownica Losu została zakończona. Ja tu kończę, dzięki bardzo za uwagę, no i do usłyszenia.